Ale ja tu parkurze, łohoho.
Młody, teraz zamknij mordę.
Dobra, to 3, 3, 2, 1, go.
Co się stanie?
Cześć, tu CrySis i witam was w pierwszym odcinku z nowego serwera Master Builders. Są dzisiaj ze mną?
Gryplim, witam.
Szybek.
I cyfer się ma.
Tak, i znajdujemy się na serwerze, o Boże Chryste, panie,
Little Bonny?
O nie.
Pony?
mbmc.pl i musimy zbudować małego kucyka Little Pony. O Boże, kto wymyślił te tematy?
No, ale nie, to mi to pasuje, czekaj.
No, tego. Nie ja.
No dobra, no to robimy małego kucyka.
W sumie fajny temat. Dobra,
Czemu?
No, tylko że nie wiem, jak one wyglądają.
czekaj, jakie były te małe kucyki?
Ale dobra, nieważne.
Ja to sobie muszę na szybko wygooglować jakiegoś.
Musisz sobie spróbować takie wyobrazić, tak?
Tak.
To jest ciężki chleb.
Mi jakiś spaślak wyjdzie, no nie.
Tylko uważaj, żeby ci to nie wyszło za daleko, wiesz, to twoje wyobrażenia o tych kucykach.
Ej, ale tak zapytam, bo chyba wszyscy kojarzą mały zakres kucyków, bo są takie charakterystyczne, że często występują na miniaturach.
Wiesz co, nie chcę się przyznawać, ale kojarzę ich trochę dużo, bo z moją byłą oglądaliśmy to <laughs> kiedyś.
CrySis! Co się z tobą dzieje?
Proszę, nie.
Tutaj jakieś nie wiadomo jakie w ogóle Star Warsy, coś tego typu pierdoła, tu nagle kucyki, pony. Co się z tobą, chłopie, dzieje?
Ej, ludzie, nie mogę zabić zwierzaków, jak już postawiłem, no nie.
To...
Pomocy.
Gdzie jesteś? Już idę.
<laughs> Lecę.
Pędzę.
O, masakra.
Dobra.
Dobra, to zrobimy coś takiego. Hop, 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 hop.
Ej, mi żółw wychodzi, nie?
Pytanie, ale takie serio. Czy kucyki pony miały kopyta tak wyraźnie pokazane innej barwy czy coś?
Chyba tak, ja robię kopytka im.
Wyraźne kopytka, z tego co ja patrzyłem przed sekundą w Google, to nie do końca.
Ej, ale Little Pony to nie oznacza z My Little Pony, nie?
Niekoniecznie.
To jest ogólnie kucyk.
Tak, kucyk.
Okej, to nie tak nie umiem budować.
Ale wiesz co, strzelam, że wszyscy wybudujemy My Little Pony.
Ja robię tego, Tinky Winky, nie, kurczę, jak się nazywał.
Aha!
Dzięki.
<laughs>
Pinky, nie, Pinkie Pie, o, to Pinkie Pie.
A ja idę tak na czuja. Czekajcie, z jakiej wełny zrobić ogon? Z brązowej?
Zależy, jaki zrobiłeś kucyka, bo wiesz, że one mają kolory. Jeden jest na przykład niebieski, w tym momencie ma tęczową grzywę.
Pomarańczowego.
Jeden był różowy, no to ma praktycznie wszystko różowe. Jeden był taki fioletowy, no to on ma tam w ogóle róg i tak dalej, nie wiadomo co.
Dobra, wiem co zrobię.
Ja się CrySis o ciebie boję, powiem ci.
Dla Gryplim, dla ciebie zrobię specjalnie ogon Pikachu.
<laughs> Ogon Pikachu. A był jakiś żółty na pewno. Na pewno tam było tyle tych różnych.
Czekaj, Apple? Nie, jak ona się nazywała? Jakoś tak. Nie wiem, coś takiego było.
Co to jeszcze jest różowe?
Apple Pie? Czy coś takiego?
No, chyba tak jakoś.
Applejack!
Applejack, o!
Apple Jack, Boże.
O jasny gwint.
Widzisz, nie jestem tak kurde.
To był taki...
Jest, jak ja się cieszę, pierwszy raz się cieszę, że nie zgadłem, nie?
<laughs>
Bo to jest, w ogóle to był w ogóle redneck wśród tych kucyków.
<laughs> To jest brzydkie.
O masakra.
Spokojnie, Cyfer, nie martw się.
Mogę dostać więcej czasu. <laughs>
Oj, przydałoby się więcej czasu.
Tak, zdecydowanie. Dobra, może coś mi z tego wyjdzie.
No.
<laughs>
Bo to będzie tak. Czy dinozaury też są akceptowalne?
I wśród nich chyba był jeden mały krokodylok dinozaur czy coś.
To był smok, to był smok, wiesz? Z tego co pamiętam, to był smok, ale nie wiem, ja tego nie oglądałem zbyt często.
<laughs>
Ach, tak, teraz się tłumacz.
Tak, tak. <laughs> Teraz się tłumacz.
Dobra, to wygląda jak...
Jak pies.
<clears throat> Może jeszcze jakieś efekty dam z tyłka.
<laughs> Przynajmniej u mnie.
Mamy tu efekt tęczy może.
A nie wiem w sumie.
Jeszcze nie słyszałem o takim, ale sprawdź, czemu nie.
Ej, efekt zaklęcia jest, zobaczymy. To jest. O, efekt się kładzie, no dobra. Damy sobie tutaj efektów trochę.
Wiecie co, ja... Lepiej chyba było tu budować coś mniejszego, tak mi się wydaje, bo...
O, kolorowy tył.
No w sumie tak.
Co ja zrobiłem?
O, człowieku, mam co chciałem, mam co chciałem.
Dobra, ja już mam jakiegoś konika pięknego, totalnie wspaniałego.
Ja nie powiem, żeby to było piękne.
Ja powiedzmy, że też coś takiego mam. Znaczy, no, ja też nie powiem, że to było piękne.
U mnie to jest stół.
<laughs> Stół, aż tak źle.
Tak. Ale czemu ja nie mogę ubić zwierząt? Także, kurde, postawię jakieś zwierzęta, to nie mogę już ich ubić. A tutaj byłyby idealne te małe koniki z normalnego Minecrafta.
No, w sumie to był całkiem fajny pomysł, jakby postawić takie koniki, ale wiesz co, ja jednak sobie dam spokój ze zwierzętami, skoro się nikt nie da zabić.
Tak. Dobra, ja już coś mam.
Dobra, a ja w tym momencie, jako że już mam tutaj jakiegoś kunia zrobionego, to zrobię mu ciasto.
Ja sobie poglądam mapę.
Jako że zostało już mało czasu, to ja się zaczynam lekko stresować, bo jeszcze nie skończyłem. To mi się nie podoba.
Ile będzie jeszcze konkurencji?
A w sumie to jest bardzo dobre pytanie.
Powiedzcie, że jeszcze będą tak z trzy dla rehabilitacji.
<laughs> Okej. Spróbuję, żeby wziąć, żebyśmy nagrali przynajmniej z dwie, jak nie trzy. Ale to zobaczymy.
Dobra, jestem z powrotem, musiałem na chwilę wyciszyć się.
10 sekund.
Bo ja myślałem, że tu chodzi o te Little Pony, to są serio te Little Pony takie cukierkowe, Wii i w ogóle.
O jeny. Ale to są My Little Pony, a to wiesz, a tutaj, to znaczy, można to na dwojaki sposób, bo Little Pony to jest nazwa, kucyk po prostu, nie? Ale z drugiej strony może to być też My Little Pony.
No tak.
Dobra, zrobię coś, co mi czas już 10 sekund, a ja mam nie skończyć. Dobra, już zrobione.
Dobra.
Ale powiedzcie, że tu się nikt nie wyświetla.
Z tego co kojarzę, się wyświetla.
Kurczę!
Koniec czasu.
Dobra, koniec czasu.
Boże, co ja zrobiłem?
To jest straszne, dobra.
Dobra, teraz będziemy oceniać.
Gryplim,
Ojej!
O!
jesteś?
Fajne.
Boisz się tego, co zbudowałeś?
Fajne zęby. Może być.
Może być. Icha!
Ja to dam nawet dobre, powiem wam, bo to mi się
Ty tak, ej, zęby fajnie
No dobra.
podoba.
zrobił, zęby fajnie zrobił.
No proszę.
O, Purpose. No.
Gryplim, ja cię wyzywam na nasz pojedynek, kto zrobi gorsze paskudztwo. Cyfer i CrySis oceniają, okej?
Okej. Było o dinozaurze chyba.
Gdzie to ma głowę? To jest sama szyja!
Dla mnie to niestety słabiutkie tylko i wyłącznie Maja to
Majas.
Głowy zabrakło, ale też...
budowała. Bo w ogóle trzeba powiedzieć, że oprócz naszej czwórki... Jaki fajny! Ej, ten nie wiem, kto to
To jest
To
budował, ale ja mu...
słonik!
jest pies.
Znaczy troszkę wygląda jak Triceratops od przodu, ale generalnie tak. To jest fajne nawet.
To może
Ja daję dobre.
Chociaż czekaj, to...
być, może być, aczkolwiek...
Lighter ładny.
Względem okej.
Ej, to ma... Co to ma z tyłu?
Bardziej jak pies wygląda, ale okej.
Jak dla mnie to jest taki słonik, ale okej.
To chyba był bicz tego.
<laughs> To jest to samo, ale po wlewie.
<laughs>
Takie lekkie w głowie widzę.
Dokładnie z kroplówką.
O kurczę, <laughs> rzeczywiście.
Dobra, o! O!
O, jest znowu to samo.
A, to już dobra praca, jeżeli
Ty zobacz, prawie Arceus.
Arceus.
nie lepiej.
Nie, weź mi tego do Arceusa nie porównuj, do halo.
Dobra, ej, ale ty mogłeś
Piękny,
To jest
budować.
wspaniały.
kryzysowe. To spoko.
Ojen.
A.
Mój, bo mówiłem, że z ciastem robię.
Dobra, kolejny.
<laughs> Czy on kupę zrobił? Czy mi się wydaje?
To jest krowa, to miał być
Ej, ej.
Nie, za kupę daję słabe.
konik.
To jest krowa.
Nie no, może być, może być. Gutka by była, jakby ogon był lepszy.
A to odpadła część ogona po prostu.
Ej, a w ogóle ogon od jakiegoś jaszczura tam był, nie?
Aha. Ej, ten
Wow.
Magical.
jest ładny, ten jest ładny.
Dobre, i to jest...
<laughs> Tylko jak sobie tak
To jest ten,
Dosłownie My Little Pony.
Ale jaki on ma pyszczek?
wyobrazicie te oczy, to coś jest nie tak.
To jest ta, jak się ona nazywała?
Jaki on ma pyszczek?
Fluttershy.
Tak, Fluttershy, dokładnie. To ta, co zawsze miała problem do wszystkich, taka spięta była, nie?
Ludzie.
No.
Panowie, ja się was zaczynam bać powoli.
To jest żaba.
<laughs> Fajna jaszczurka.
<laughs> Nie może być.
Jedziemy, mój dinozaur.
O Boże.
Śmieszne.
<laughs> Gryplim przebij.
Czekajcie, bo aż się zachłysnę zaraz.
No dobra. Tutaj Szybek przyznaje.
Dobra.
Czy to jest hot dog?
Ja sobie nie mogę.
Ej, tak, hot dog to jest dobre stwierdzenie.
To jest stół, nie czepiaj się.
<laughs>
Nie, to teraz zastanawiam się, który gorzej zrobił, Cyfer
Za tą główkę okejkę daję.
Ale jest tęcza.
czy Szybek.
To jest ten...
O nie, ej, za tęczę mogłem dać jeden punkt więcej.
Tak.
To jest ten, jak to się nazywa? Ten kot taki, Nyan Cat. O, Nyan Pony.
Nianka.
No i ponik.
Niankoń.
O, dziękuję,
Go!
A.
dziękuję, o.
Kurde, czekaj, my mamy 3 miejsca stopki, no proszę, proszę, a ja nie jestem ostatni.
To nie no, dwa, czekaj, dwa, nie, stopki mamy tylko dwa. Lighter nie jest z nami.
Ej. Ale nie, 3 miejsca są stopki, a ty byłeś trzeci, a Gryplim był pierwszy.
Aha, dobra. I w tym momencie lecimy jeszcze raz.
O, jestem świetny. Dobra, jeszcze raz na jedynkę.
Dobra, a teraz wylosuje się na pewno coś bardzo fajnego. Ja... O kurczę.
<laughs> Kurde, ten model cząsteczki atomu.
Moment, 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 moment. Musiałem wyjść, bo wlazłem nie tu, gdzie trzeba.
Okej.
No wracaj, chodź do nas, chodź do nas, szybko, bo 10 sekund.
Szybko, szybko, szybko. Nie, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
Okay. Chodź tu!
Biegnę, biegnę, biegnę.
No chodź!
Biegnę, biegnę.
3, 2, 1.
Szybek, dawaj, wierzę w ciebie!
Jest!
Czekaj.
Jest!
Jest, udało się, naprawdę.
Nie, to ja systemu nie wyłączyłem, żebyś ty to łączył.
A, dobry jestem.
Nie.
I co w tym momencie robimy?
Napiszę, żeby liwnęli. O, poproś ich, żeby liwnęli wszyscy.
Jak się wychodzi?
Purpose wyszedł.
Leawe, leawe.
Okej, ukośnik leave, okej, spoko. <clears throat> No fajnie.
Czekaj, ukośnik leave. Dobra.
Ukośnik leaves.
Mini fail, ale to nie ja sfailowałem. Ja zdążyłem, ja zdążyłem.
Teraz będziemy na pierwszą, nie?
Ja chciałem ci uratować. Czekaj, ktoś jeszcze musi wyjść.
Dobrze, no
Aha.
Ktoś jeszcze tam jest, ktoś tam jeszcze jest.
dziękuję.
Wydaje mi się, że tam jest Dzingis. O, już jest, już jest.
Wchodzimy?
To co, jeszcze raz jedyneczka?
Dobra, chodźcie na drugie lobby.
No zwykle, okej.
Dobra, ale taki mały mikrofail, ale co tam?
Okej, dobra.
Zawsze na propsie.
Ej, masakra, mnie się gardło wykończy normalnie.
Taka mała atrakcja, żeby nie było nudno.
Cała nasza drużyna jest?
Hehe.
Jest Szybek, jest, widzę Szybka, gdzieś tu widziałem tylko Gruplima.
Jestem, tym razem jestem.
Ja jestem, spokojnie.
Jest Gryplim i jeszcze Cyfer.
Wszyscy są? Jest, jest. Dzingis też wszedł.
Jest, jest.
Dobra, jest, są wszyscy.
Bo oprócz nas jeszcze jest Purpose, Dzingis, Lighter, jego brat Szymek, tak, Szymek oraz Maja.
Dobra. Skupiamy się.
Przeciwna drużyna.
Aha, bo to jest brat tego lightera, tak?
Tak jest.
Tak.
Aha, alkohol.
Alkohol.
Alkohol, o, to Gryplim coś dla ciebie.
Ho, ho, ho.
Ojejku, dobra.
Dlaczego? Halo.
No, to tu będzie trzeba...
To tutaj CrySis z Hunterem ostatnio zabalowali mocniej, halo.
Ej, tam zabalowali, zabalowali.
O, proszę. Confident. Dobra, to musi po pierwsze być coś takiego, nie?
Tylko wszyscy się tak... O, jest, tak, dobrze. Wszyscy się teraz cieszą.
O.
Ciekawe, jak pobudujemy.
Dobry temat, tak, tak.
O tak, wszyscy na pewno najlepsi w nim będą, dokładnie. Jestem ciekaw, czy ktoś wybuduje po prostu bucket i wodę.
Ty, wiem co zrobię.
Kac.
Po prostu wezmę na tego, na sam koniec jeszcze wybuduję ogórka, jakby ktoś miał kaca po tym całym temacie.
Masakra. Dobre.
O właśnie, też mam pomysł taki skacowany w sumie, ale nie wiem, czy zdążę.
Dobre, dobre. Ej, a w ogóle słyszeliście o tabletce na nie kaca, tylko na to, że jak się jest upitym, że jak łykasz tę tabletkę, to automatycznie ci mija całe to, ale nie sprzedają jej, bo ludzie by się uchlewali.
Dzień po.
Słyszeliście o tym?
Wiesz co, szczerze mówiąc, to nie chciałbym takiej tabletki.
<laughs> Ciekawe.
To, wiesz co, kiedyś grałem w dedeki, w różne RPG i w tym momencie jak był kapłan, który miał czar usunięcia trucizny, to on był po prostu z widłami goniony. Jak <laughs> podszedł do jakiegoś pijanego krasnoluda i usunął mu całą truciznę, sprawiając, że już był trzeźwy, to ten krasnolud po prostu, wiesz, szał i atak, wiesz co, plus 20.
To ty żeś zrobił. Dobra, ja już coś tutaj mam, prezentuję to coś nawet. Nawet ma to nogi, bym powiedział.
Ale to miał być alkohol.
Dobra.
Okej, ej, może to jest kieliszek, może to jest kieliszek.
Ej, proszę cię, nie czytaj mi w myślach, dobra?
A to wszyscy
To myślę
Znaczy ja kieliszek
już na pewno tak zrobią, no come on.
jest moje.
Co by tu innego, co?
Ej, a przypominam, że mamy kolorowe szkło, nie? Jak coś.
Mhm, wiem.
No w sumie to ja tego używam w tym momencie, także...
Nie wiem, tak przypominam, jakbyście nie pamiętali, bo też postanowiłem użyć, no nie wiem, nie, w czarnej butelce co jest?
A ja nie, bo pomyślałem, że wszyscy to zrobią. Przebiegle.
W czarnej butelce jest whisky?
Korek, korek, korek. Jest, będzie korek.
Dobra, niech będzie coś takiego.
Korekt, tak na psa mojego kumpla wołali.
O, jest, dobra, mam buteleczkę. A, w sumie taka średnia mi wyszła.
A ja znowu powtórzę to, co wcześniej, ja nie mam butelki, to wygląda jak dzban.
W sumie taki dzban to jest spoko sprawa.
Dzbanu alkoholu, no wcale nie byłoby takie głupie.
A co w tym dzbanie?
Już nic.
Wino.
Już <laughs> nic.
Będzie wino.
Dobra, i następnie budujemy tutaj takiego, no, kieliszek.
I no tak, tak o tak.
Ej, ale z czego korek mam wybudować?
Pójdę tak.
To jest pytanie. Dobra, taki korek może być.
Z drewna chociażby może zrobić.
<clears throat> Ej, ale ja będę inny i nie zrobię tego, co wszyscy, ja nie dam wody do kieliszka.
Znaczy z desek w sumie.
Nie będzie.
No kto by tutaj dawał wodę, człowieniu?
Ej, no sorry, wiesz co, nie mamy Jezusa wśród nas, żeby to później w wino zamienił, miał być alkohol, a nie woda.
Dobra, ja już tutaj coś mam, tylko czekaj, czy to można jakieś particlesy pod to podpisać?
Bąbelkowanie, jeżeli masz szampana.
Efekty, nie no. W sumie. <clears throat> O, serducha! To będzie dobry particles.
Serducho. Napój miłości? Aż tak?
No, ej, panie.
Dobre.
Rozwiązuję język i zdejmuję ubrania.
A coś mi się widzi, że tu wszyscy kurczę na czas tak idealnie, bez problemu.
Ja już skończyłem, wiesz o tym.
Teraz będą. O, proszę.
Kubany.
Tylko że zrobiłem za duży kielich, za małą butelkę.
No bo wiesz co, tyle już wybudował, ponieważ większość wypił już.
Tak, dokładnie.
Cyfer, ty jeszcze niepełnoletni jesteś, nie szalej tak.
Dobra, mam tu...
Przestań, to tylko jeszcze niecały miesiąc. Jeszcze trochę.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Kurde, no miałbym tak sobie. W ogóle podoba mi się tutaj mapa tutaj jaka jest.
Jeszcze zrobimy tak.
Fajne. Ten domek mi się podoba. I tutaj jest po prostu blok.
No
Ulubiony blok grafa, którego najbardziej lubi nienawidzić. Dioryt!
Którego najbardziej lubi nienawidzić? Takie mydło maślane troszkę wyszło.
<clears throat> Najbardziej lubi nienawidzić. No.
Serducha. Latające znaki.
latające znaki. Po co ci latające znaki?
Ej, ale w sumie... Ty, ale korniszon, nie no, korniszona nie zrobię, bo to jest alkohol, a to niekoniecznie musi być mocny alkohol krasnoludzki.
Ja mam proste, dobre wino. Dobra.
A wiesz, że też zrobiłem wino, tak jakby.
Dobra, ile mamy czasu?
Dobra, to jak już mam...
60 sekund.
A to ja mam coś innego.
No to jeszcze na spokojnie. Ja też mam coś innego.
A!
Ja poszedłem bardziej w tradycję, można powiedzieć.
Szybek tam całą bimbrownię wybudował już.
<laughs> Gorzelnia stoi.
<laughs> Dobra, zrobimy coś takiego. Coś takiego.
Dobra, jeszcze villagera se strzelę tutaj obok butelki.
Nie, no kurczę, co ja jestem skąpy tego, od serca poleję w kieliszku.
Kurczę,
Rozlej jeszcze, to będzie w ogóle.
co by tu jeszcze?
Mam wrażenie, że zegar, który stoi na stole, mi tak jakoś dziwnie.
Glut. No gluta to może nie będę tutaj. Co to za w ogóle za cząsteczki?
Jakie?
Glut.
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 Chyba są te, co slajmy rozwalają tak na boki.
No, możliwe, możliwe.
Do galaretki byłoby spoko.
W 10 sekund to najwyżej mógłbym spróbować opróżnić ten kieliszek niż tego, <laughs> niż zbudować drugi, więc już sobie dam spokój.
Zeruj, zeruj. Dobra, zaczynamy.
A
Ready.
A w sumie mogłem podłogę zmienić, kurczę.
nie, to mi się...
Time endoda.
Ale nie było fajnej. Powiem ci szczerze, nie ma tutaj takiej super takiej.
Wiecie, tak powiem, że słabe.
Potka. Znaczy tam może być, bo jest dobrze zrobiona, ale nie jest to pomysł taki...
Potka. Potka. No okejka.
Juhu, znaczy jest czysto minecraftowy.
Ta.
A. Aha.
Ja tu daję okejkę.
Piersiówka w sumie tu mi podpowiadali, ale tak średnio. Oj!
Dobra.
Piersiówka? <laughs> Potka miłości.
Uuu.
<laughs> No w
To.
Potion of Love.
sumie do okejkę.
Czy ktoś tu z nas czasem nie mówił o coś czymś takim?
A no tak, ojejku.
Ale wiesz, Purpose mi dawał, widzę, że dobrą ocenę i reszta z ich teamu, więc chyba mam jakieś szanse.
Też masz dobrą.
Dobra.
O.
To jest...
Oj, oj.
To może być.
To jest to taka szklana butelka, tak? Na whisky chociażby.
Mhm.
Mnie się... Karawka to się nazywa.
Jest
Mnie się
Dobra, dobra, właśnie.
dobrze zrobiona.
podoba, ponieważ dał wodę ognistą.
<laughs> Nie no, ja też szczerze powiedziawszy mecha.
I woda ognista.
Takie jakieś, takie, o.
Czekaj.
Fine.
Piwo Potłukł.
Nie, który tu wylał piwo?
Piwo wylał.
No.
Nie, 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 nie.
No bo słuchaj, to jest już po imprezie powiedzmy, tak?
Ale jest bardzo dobry pomysł.
To jest takie 3/4 imprezy.
Sorry, Gryplim, ale nie, za wylanie piwa to nie.
Ocena w dół.
A u mnie poszło w górę, rewanżuję ci się, bo masz ten fajny pomysł.
No bo słuchaj, to jest 3/4 imprezy, to już tak wiesz, <laughs> śmiechowe, ale w sumie nie wiem, gdzie on tutaj ma alkohol.
On ma krzywe palce? <laughs> Czy co?
Może być. Czemu on ma oko między palcami? Zobaczcie, to jest ten sam blok.
Się czepiasz. Ja jestem, mi się bardzo podoba, bo w sumie...
Ale ja tu alkoholu nie widziałem.
On
Nie wiem,
Bardzo ładne 2 na 10.
miał, to trzyma w łapce, a zobacz, jaki on był niski, to był krasnolud.
ja tu daję gutkę, szczerze powiedziawszy.
Ja daję może byczkę, bo takie podobne do mojego, ale trochę tak mi gorsze się wydaje.
Ładniejszy kieliszek miałem.
Ale nie masz korka takiego jak ja.
Ale ładna, ładna butelka, ładna butelka.
Miałem korek.
Nie, ja miałem z drewna.
A ja miałem z gąbki.
Co to jest? Wiśniówka?
To jest takie słabe.
To jest takie no mecha, szczerze powiedziawszy.
Takie.
Taka, no, taka
Śliwowica.
Jak ja to mówię, mechem zalatuję.
śliwowica, o właśnie. Mechem <laughs> zalatuje.
<laughs>
Okej.
No i co my tu mamy?
Dobra, co my tu mamy?
O, drinki.
O,
O, proszę bardzo,
Do
to jest dobre.
nie no daję.
drinka daję dobre.
Ja, wol, ja.
Jeszcze z cytrynką, panie. I ze słomką, ja cię.
To jest dobre.
Trochę takiej babskiej i tego, ale...
Dobra, ja tutaj przebiję moje.
Mówiłem, że się zrewanżuję? No dobra, wiem, super nie było, ale postarałem się, no.
Było dobre, było dobre, mi
Dobra, co my tu mamy?
To
się podoba.
O, z lodem,
dziękuję bardzo.
Ej, tu też
Nie no.
no, no.
kolejny drink, zapomnieć, że to
Bo ten...
No drink, ale ten jest już ewidentnie słabszy jak dla mnie.
drink, a nie jakiś...
No, może być.
No dobra, ale wiesz co, sam pomysł, że to jest drink, a nie, że to jest, wiesz, że jak wino, piwo i tak dalej, to dałem po prostu plus.
Ale patrz, ja tu zrobiłem już całą imprezę przykładowo, tak?
Wylałeś piwo!
To nie ja!
<laughs> Efekt uboczny imprezy.
To moi poprzednicy.
Mówi się nie płacz nad zalewanym mlekiem, bo to nie piwo, ale...
Uuu.
O, wszyscy.
Uuu, ej, drugi...
Ja tak nisko?
Dziękuję, dziękuję za uznanie.
Nie, trzy pierwsze miejsca nasze.
Bum, bum, bum.
To za to, że ten koń ostatnio słabo wypadł, no.
Ja jestem tak nisko? Żałosne to było ustawione, ta arena była ustawiona definitywnie. Byłem tak nisko, nie ma takiej opcji nawet, ja nie buduję tak źle. Dobra, może chodźmy tutaj?
Ty co panowie, na którą teraz rękę?
Dobra, idą, idą, idą. Bo nie mamy takich
Dobra, idziemy.
Idziemy, idziemy.
kontaktu.
Czekaj, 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 bo
Jeszcze?
Na
oni tam...
Jeszcze?
którą? Na jedynkę?
Stop. Oni stopują, dobra, to my jeszcze gramy, nie?
My stop.
No to my sobie jeszcze zaraz zagramy. Ale tu nie, bo to chyba wystarczy dopiero jak będzie 6 graczy.
Dobra, to idziemy.
Dobra, to w takim wypadku saliwujemy?
No to nic, no to kończymy.
Do czwartego?
Dobra.
Dobra, no to spoko.
Pierwszego? Czekamy na graczy.
Dobra. To w takim razie, no nie, jeszcze jednego nie nagramy, bo potrzebowalibyśmy przynajmniej jeszcze ze dwóch osób. To w takim razie w tym momencie się żegnamy. Przypomnę jeszcze tylko, że to jest polski serwer Master Builders, jak widzieliście po hasłach, który jest non-premium, tak więc w tym momencie... O, oni lecą poza odcinkiem. Nie, to my gramy dalej, nie, to nagrywamy, wchodzimy, nie ma takiego obijania się.
No a, no to co, to kurczę.
<clears throat> Będzie dłuższy odcinek.
No dobra, spoko. <laughs>
Tam godzina dłużej wrzucania, co to jest?
Godzina dłużej wrzucanie, no tak, bo ty masz internet z Albanii, zapomniałem.
A ja teraz idę do Michela i u niego wrzucę, bo on ma teraz 250 mega, ja nie mogę, jak ja mu zazdroszczę.
Ej, weź, to ci kurde przyślę pocztą i mi też wrzucisz.
Dobra.
Pendrive'em czy kartą? Kartą może mniej, lepiej. Mniejsza.
A, tu jest to wyłączone.
Ej, co jest? Ej, zrespiłem się w bloczkach. Ja też.
A to ja też tak cały czas mam. Da się przyzwyczaić. Dobra, co to będzie?
Dobra. Ej, ja nie mogę wyjść.
Kino!
Ja nie mogę wyjść.
Kino.
Ej, nie mogę wyjść.
Musicie latać, latajcie. Odlećcie.
No,
Dobra, kino, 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 kino.
Nie działa.
Jestem dwa
O, jestem, dobra, co mamy kino, tak?
O, udało się, dobra.
No to spodziewałem się, że każdy wybuduje scenę.
Ale jak scenę kino?
Nieprawda? Wcale nie.
Dobra, To będzie bardzo, że tak powiem, no, duże przedsięwzięcie, ale pewnie mi się nie uda.
Tego nie miałem zamiaru budować. Przedsięwzięcie.
Jezu, my to nagrywamy, a wy nas się przenosiliście.
No co to w ogóle jest?
Będzie chaos kontrolowany.
Dobra, to tutaj purposy weszły z resztą ekipy, która przegrała z nami ten pojedynek.
Ale mnie...
A to był pojedynek?
Nie wiem.
Ej, jestem zablokowana w bloku.
W każdym razie. No w sumie my też byliśmy, także...
Dwa razy trzeba podskoczyć, tutaj już właśnie też
Oj, chyba mnie ściąć zaczęło.
Nie, nic nie działam, nie
Dwa razy podskoczyć i niszczyć klocki.
To napiszemy do twórców. Napiszemy do twórców, co by to naprawili. O ile to będzie naprawialne.
Ja mam chyba lagi.
Lagi.
Sobie
Lepiej dla nas.
Tutaj.
Cik, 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 cik.
Ja sobie tylko pooglądam.
A w ogóle w tym z kucykiem pony, jakie myśmy mieli zianie u nas na odcinku.
No my tak samo.
Ja nie wiedziałem, czy to ma być ten My Little czy zwykły.
A jak zobaczyłem, że mam tyle punktów, co ty... Jak zobaczyłem, że mam ten sam wynik co CrySis, to po prostu myślałem, że się posikam tam ze śmiechu.
Dobra, Ty, ale czekaj, nie mogę sobie przypomnieć, który to był twój, bo ty chyba sobie nie najgorszego miałeś tego kucyka. Gryplim miał go dorąbał się z tym kucykiem.
No,
Co ja miałem?
No nie, no Gryplim to w ogóle zmiótł tam z powierzchni ziemi kucykiem.
Dziękuję, dziękuję.
Ale za to według mnie Szybek zdecydowanie zmiótł tym.
Tym drinkiem, no tak.
Tym drinkiem,
no. Dziękuję, dziękuję.
no, Fajny zrobił. Lighter też fajnego kucyka zrobił. Lighter, tak, powiedz mi, przyznaj się, oglądasz kucyki?
Tak.
Miłośnik.
Ja najlepszego.
Nie no, żartuję sobie, bo sam mówiłem, że ty też oglądałem.
No co, jak każdy dorosły mężczyzna ogląda swoje seriale.
Swoje kucyki?
Tak.
Każdy dorosły mężczyzna ogląda swojego kucyka.
Wiesz, przynajmniej nie ogląda My Big Pony, nie?
O Jezu, no to ja...
Co? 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 Czekaj, co?
Nie wiem, co to miało być, dobra. Czekajcie. I tu mam drugiego, o pana.
Nie wiem jak wy, ale ja mówię, ja bym wolał mieć Big Pony.
O tak o.
Dybry, dybry, dybry. Nie wiem, czy ja zdążę zrobić to, co postanowiłem sobie zrobić.
Będzie dobrze.
Ciężko stawiać tych NPC-ów.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Damy radę.
Gryplim, dzięki za pomysł.
<laughs> Nie ma za co w sumie.
Gdzie to, gdzie to, gdzie to? Tu, to. Okej.
No nie mam symetrycznego, serio, scena jest niesymetryczna, bez jaj.
Czyli robisz scenę.
O nie, <laughs> czemu?
Wygadałeś się, że robisz scenę.
Ale
Głupi pies mi szczeka. Przepraszam za mojego głupiego psa.
Ej, nie, nie wyzywaj Wariwka. Wariwek jest fajny. Sam jesteś głupi.
Tam brat szczeka czasami.
<laughs>
<laughs> O Jezu, mi tam brat szczeka czasami.
Ale co, ale
W sumie znam ten ból.
Pies mi też szczeka.
No ja też.
<laughs> Lighter.
Wszyscy bracia łączą się w bólu.
Raf, raf.
Przepraszam za niego. Przepraszam. Nie chciałem. Nie moja wina, że on taki zwariowany wariat.
Trzeba go nie głodzić.
Cyk, cyk, cyk. No,
No co jak co, ale mój to ostatnio jest przejedzony, czaisz to?
Jezu, pies przejedzony.
Mojego się nie da przekarmić.
Ale mój jest biglem i on powinien mieć apetyt jak nie wiem, nie? Ale on po prostu nie chce jeść ostatnio.
No to może chory jest.
No właśnie też się zastanawiam, ale nie, je jak się musi.
<laughs> Żryj! Żryj jak ci dają!
Niewdzięczne zwierzę.
Bezczelny chamie.
Głowa w miskę.
No. I bulgotać.
Co to są za efekty? Jak to się usuwa? Nie idzie. Ale tam stepuje, ej.
Boże, efekt.
Ty.
Cieszcie, że ja mojego koszatniczka wyniosłem do innego pokoju, bo to jest naprawdę masakra już wtedy.
Ale ja miałem kiedyś koszatniczkę, że to są tak porypane zwierzęta, że to po prostu się w głowie nie mieści.
Ale nie no. Słuchaj, jest wariatem, to prawda, ale taki z niego słodziak, że można mu to wybaczyć,
Znaczy mój cały czas próbował popełnić samobójstwo, waląc głową w kratę.
I wiesz, no,
Nie no, to mojemu nie jest aż tak źle.
jak miał takiego pana, to mu się nie dziwię.
<laughs>
Ho, ho, ho,
Co za CrySis, no heheszek normalnie.
No to ja nie zdążyłem, no to także tak.
Dobra, zrobiłem czterech, chyba tam z sześciu.
W sumie to jest chyba jedyne, co mogłem wykrzesać z tego tematu.
Kurde, nie zdążyłem zrobić lepszych foteli, no nie.
A ja ciągle siedziałam w bloku.
<clears throat> Się raz zbugowaliśmy, trzeba było lecieć i niszczyć.
Długo.
O,
No i mamy fajny kino fajny z projektorem.
I w ogóle projektor jest fajny.
Ej, tutaj normalnie miejsce na kabaret normalnie.
Tylko mógłby być jeszcze czas zmieniony. Czas dnia.
No, spoko jest.
Nawet dam.
Yeah!
Mogłaby być jeszcze noc i to były już
A mi się kojarzy z tymi miejscami z kabaretów różnymi takimi.
O, no właśnie,
O,
To jest kino domowe, ale ej, tam coś się dzieje na ekranie, patrzcie.
Ja jak
No to właśnie o to chodzi.
Ej, nie, to jest dobry pomysł. Gdyby, wiesz,
Ej, oni się biją.
Samo wykonanie jest dosyć takie słabe, ale pomysł z villagerami za tym jest naprawdę dobry.
Szymon, gratulacje.
Myślałam, że są ręce takie do góry wzniesione.
A to jest
Kolejny.
Dziękuję.
A to jest
kurna co? A, czekaj, to są Avengersi!
Hulk, Iron Man. Może być.
No,
Hulk.
Jest Hulk.
Dobra, spoko.
Ale kto to jest ten różowy?
Ej, jaki różowy to jest Hawkeye!
Ten.
A ten na górze to był Iron Man.
No właśnie.
Tak, to był Iron Man, Hawkeye, Black Widow i Hulk.
Tak.
Bo ten...
Steruję.
Sokole Oko, o. On się tak nazywa w polskiej wersji,
Taśma wylatuje z tego, z projektora.
Cicho.
W sumie zapomniałem o projektorze, to najważniejszym tak naprawdę.
No masz biedne te kino.
Ojej, ktoś się nie wyrobił.
To zapomniałem do tabliczki w budowie.
Nie, za pieniądze Suni trzeba było napisać.
<laughs> Nie, to było złe.
To było takie złe i broken.
Czekaj, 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 czekaj.
O, co się dzieje się?
Jest kino.
A to jest obwoźne kino. A nie, czekaj, ma tu wejście. Łe, no
Ej, fajnie zrobione, ale tam tylko.
Dobre. To jest takie ekskluzywne dla VIP-ów.
Dobre.
Nawet napisy dałem, widzicie?
Szybek?
Widzicie? Film z napisami jest.
Dawno, dawno temu w odległym Minecrafcie.
Szybek, mam pytanie.
Wow.
Zrobiłeś kino, a tam szyb nie było.
<laughs>
No tak, trochę ten. Wyszło.
To takie może być.
No takie
Może być.
Mechem zalatuje.
może być. To <laughs> mechem zalatuje.
Gryplim? Nie wierzę.
Wyszło, tak nie każdemu może wydawać.
A to jest-
To jest piękne.
Piękne, to jest świetne.
A tu dam-
Rewelacja, spadłem z krzesła, ja daję.
Tak, ja też.
Tak samo, tak samo.
Nie, może nie.
Piękne kino, no na świeżym powietrzu, patrzysz na gwiazdy.
Wow.
Nie, to jest przesłanie. Kinem jesteśmy my. My tu jesteśmy aktorami swojego życia i
Tak,
Dokładnie, to ma Albo po prostu, że kino w Polsce nie istnieje.
to jest głębokie.
Ja mam kabaret.
Aktorami? No właśnie chciałem powiedzieć, że kabaret.
O,
Maja,
Jest!
Mam drugie miejsce.
Nie na moim odcinku, ale wreszcie wygrałem.
Mam trzecie.
No te przesłanie jednak było dobre.
Tak czy siak to byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak więc trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!
Na razie.
Cześć!
Siema.